Siemanko, ziomeczki, jestem Kefirowski, witam was w kolejnym kanale. Dzisiaj, moi drodzy, zagramy sobie Bad Businessu w Robloxie. Wratuję intro, lecimy z kolejnym odcineczkiem na kanale. Intro. A po intrze, jak widzicie, przepraszam, że długo nie nagrywałem, ale co musiałem odpocząć. O, jak widzicie, tymi dwoma killami i tym zgonem z, rozpoczynamy odcineczek dzisiejszy po czterech tygodniach. Policzyłem. Nie policzyłem, to było tam. Dobra. O, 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 i widzimy smacznego kąska, który mnie zabił. No moi drodzy, no wyższy szczyt nubiarstwa w tej grze to chyba nie można mieć jak, taki jak ja. Ja się tutaj wam pochwalę. Zobaczcie. Patrzcie, jak grałem tym. Grałem tą bronią, ale jak widziałem, jak mnie zabijali, no to mi się wydaje, że ta broń jest lepsza. Tylko tutaj trzeba dać kilka ulepszeń. Tylko zapomniałem, jak się w ogóle to robi, więc już nie damy tych ulepszeń. No to custom czarny. O, takie coś. No. Taki to też uniwersalny. Nie, nie wiem, się kojarzy. Dobra, mi się wydaje, że git. Dobra, git. Git, git malina. I idziemy z nowym akaczem. O, o, akcja, akcja! Gdzie są? Uff, to mój. Friendly Fire dobrze jest wyłączony. No to takie coś. Oczywiście szczyt nubiarstwa, jak widzicie teraz na mnie na odcinku, a przed odcinkiem koksiłem z tego akacza. No co ja robię? O, przynajmniej asystę. Okej. No co, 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 skąd, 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 skąd? No, a teraz się zaraz przewrócę na fala, no bo teraz fala mnie zabijają. Powinienem zrobić odcinek C S albo odcinek z, Matri- z Mitraxem. Czyli z takim moim kolegą.
Jest! No, w P dziewięćdziesiąt to nie było takiego odrzutu! I tam miałem aż pięćdziesiąt y, pojemności, pięćdziesiąt amunicji, pięćdziesiąt tych pocisków mogło się zmieścić w jednej amunicji. A tutaj tylko trzydzieści marne. Zgłaszam reklamację kalaszka. No, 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 no. Zgłaszam reklamację mojej gry. Zgłaszam reklamację nie gry, że gry, tylko gry, że jak ja gram. Bo dla mnie nieźle. Zobacz, zobaczcie, zobaczcie. No, jakie, no, dwa headshotciki trafione. Oj, fragów to bardzo mało dzisiaj zdobędę chyba. Chociaż nie, mi się wydaje, że damy radę. Dobra, jeden frag. Foxianek oczywiście z Colta. Co? Jakim cudem zabiłem kogoś z Colta? Hello! To, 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 to jest możliwe? A A K i Colt to są podstawowe bronie w tej grze. Więc jakim cudem... Nie, powinni, powinno być znerfione! I tutaj widzę typa i tak mi fatal, dobra. No i level dziesiąty! Pięknie! No jeszcze dwadzieścia sześć kredytów, a wydałem na U M P czterdzieści pięć i to był znaczny błąd. Dobra, tutaj kilka skinów. No nie kilka, dużo skinów może jakiegoś... Nie. Ale tutaj mamy, patrzcie, tutaj mamy dużo nawet skinów. O, ten nawet, nawet. Mogę kupić już jakiegoś Colta. Jakiegoś Colta, tylko broń. Level dziesiąty, ale prestiż. Jaki prestiż, masa, moc, kiełbasa. Wiadomo gdzie. O, Gun Game! Moje ulubione! Gun... Uwielbiam Gun Game'a. Jeszcze, jeszcze na mapie, która, przed... która zinspirowana chyba Dustem z C S G O. Nie wiem, poprawcie mnie. No i, no i fraga nie zdobył. O, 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 o! Pięknie. Ale co to za gó... Nieważne. W ogóle jeszcze raz przeproszę za moją nieobecność na moim kanale, ale miałem... Ale musiałem odpocząć. A poza tym wróciłem dlatego, że...
Że jestem lamusem w tej grze? Nie, nie dlatego. Wróciłem dlatego, że po pierwsze chcę, chcę coś nagrać, a po drugie jutro są moje urodziny, więc... Więc taki, więc taki można powiedzieć urodzinowy odcinek. Odcinek. Dobra, bo chyba chciał mi typek zabrać tego. I mam... Teraz mam Skorpiona. Nie wiem, trochę... Skorpiona... Nigdy pamiętam, że w Far Cry cztery nie lubiłem grać Skorpionem, dlatego że nie wiem po prostu dlaczego nie lubiłem. Ja... Nie!
Oczywiście najszybsze przeładowanie ever. Najszybsze. O Boże. Długo tak nie nagrywałem, dlatego że mi się nie chce tak montować za bardzo. Jest! Dobra. Pamiętajcie, że odcinki dałem to polecam bardzo. Nie? O. Jeszcze to. Gana. A no i to nie wyszło. Jest gotowa. Podobało się tylko? To jest straszny prosto. Nie, no, tak nie. Nie stać mnie. Nie, to nie. Nie. Dobra.
I już ogólnie ziomeczki, tutaj kończymy nagrywanie. E, witamy was już w mojej urodziny. Kończymy nagrywanie dlatego, że po prostu nic się już nie działo. Tak naprawdę tylko tam zabiłem kilku kolesi. Potem się okazało, że jest tylko nas dwóch na serwerze. Więc tutaj kończymy nagrywanie. Wiem, krótki odcinek, ale naprawdę, jakbyście sami widzieli to, co się tam działo, to byście od razu już, byście już tego nie oglądali, więc nie ma sensu. Po prostu dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, strzelcie łapkę w górę. Następny odcinek będzie z Mitraxem albo nawet i może live. Także nieważne. Dobra. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Cześć!